Sanitarno-Epidemiologiczna w Żywcu. Proszę wybrać numer tonowo lub poczekać na zgłoszenie się sekretariatu.
Inspekcja Sanitarna, słucham?
Dzień dobry, wie pan co, chciałem się dowiedzieć po prostu, bo tutaj mamy taką restaurację i chcemy to jakby adoptować, tylko że tutaj mamy takie, wie pan, no, jakieś takie no drobne owady, owadziki i tak dalej i tak dalej. Jakieś chodzą kalaruszki. Czy to jest jakiś problem później przy odbiorze sani ten w sanepidzie, czy nie?
Ja pana przekieruję do działu do higieny żywności.
Bardzo bym pana prosił, dobrze?
Inspekcja Sanitarna w Żywcu, słucham?
Dzień dobry. Wie pani co, mam pytanko po prostu, bo mamy tutaj w restauracji jakieś takie, nie wiem, czy to są kalaruchy, czy coś w tym stylu. I teraz nie wiem po prostu, czy chodzi nam o, czy to musimy po prostu jakby wzywać służby, żeby to zlikwidować, czy nie. Po prostu takie rzeczy. Nie wiem, pani odpowie.
E, No wie pan co, w ogóle z taką informacją to, to bo wie pan co, e, stwierdzenie takich e, e, szkodników to jest podstawa do zamknięcia zakładu.
No dobrze, ale podstawa do zamknięcia zakładu, ale teraz właśnie patrzymy na te dyrektywy unijne po prostu, wie pani, no i teraz można je jeść i teraz się zastanawiamy nad tym, jak to, jak to interpretować, że tutaj ktoś się do nas o takie coś doczepił, a tu już można je jeść, więc
E, Dobrze, ale pan ma po prostu szkodniki w obiekcie, tak?
no wie pani co, no to samo co no, szkodniki, no, no to, to co teraz pozwalają jeść, to mi chodzi po lokalu, no i tutaj klient ma do mnie jakieś pretensje, że jakiś tam robal chodzi, czy coś w tym stylu. Chciałem zapytać, jak to wygląda.
No to na pewno musi pan wezwać jednostkę specjalistyczną D D D i oni po prostu podejmą właściwe kroki zgodnie z, po prostu z, z rodzajem szkodnika, jaki u państwa wystąpił.
No ale, ale, ale mówię, ale mówię,
A natomiast jeśli chodzi o, o to, że pan nie może jeść, e, to pan przecież nie ma ich w celu e, spożycia, tak? Tylko po prostu są tam nieprawnie, nielegalnie, że tak powiem.
no ale to ja wie pani co, ja się nie pytam, czy są nielegalnie, czy nielegalnie, bo się nie pytam po prostu, czy wie pani, czy to są obcokrajowcy, czy, czy to są rodowici po prostu, rodowite chorobaki, tylko chodzi mi o to, że tutaj z tego, co widzimy, no to wie pani, wprowadzone są po prostu takie rzeczy jakby do, że można to jeść, można to spożywać, a tutaj klient ma jakieś, nie wiem, wąty do, do tego, że jakiś tam robaczek sobie idzie. No i teraz właśnie nie rozumiemy tego, jak to, jak to mamy podchodzić do tego.
No ja też pana nie rozumiem, co pan teraz y, do mnie mówi, bo jeśli pan ma coś przeznaczonego do spożycia, to po pierwsze to pan musi mieć od, e, określonego do, e, dostawcy, musi pan to oko- dobrze przechowywać i, y, i potem postępować tym zgodnie z po pro- jakąś tam e, recepturą czy obróbką e, termiczną, czy jak, jak to tam e, e, państwo, bo na pewno do każdego takiego produktu czy potrawy są jakieś wymogi.
No to...
A, a nie mówimy tutaj o, o, o nie wiem, robakach, które panu chodzą po podłodze.
No ale wie pan co, no robal to robal po prostu, co to za różnica po prostu. No kiedyś, z tego co wiem, to wie pani, do sanepidu się dzwoniło, to się zamykało, jak były karaluchy czy coś, a, a teraz po prostu będziemy mieć je na stole i spożywać, dlatego chcemy, wie pani, jak mi wpadnie do talerza, a go ładnie wezmę na oleju, przyrządzę, przygotuję, no to co, co, co to za różnica, czy sklepowy, czy taki po prostu jakiś podróżny.
Dobrze, a niech mi pan powie, o jaki obiekt chodzi.
<laughs> Proszę panią, taka sprytna to pani nie, nie, nie będzie po prostu, o jaki obiekt chodzi. My tutaj zadajemy pytania, więc dlatego, wie pani co?
Więc panu udzielam informacji, jeśli pan ma szkodniki w obiekcie, musi pan wezwać jednostkę i po prostu przeprowadzić odpowiednie działania.
Mhm. Czyli w restauracji, gdzie są po prostu szkodniki w obiekcie, trzeba wezwać jednostkę i może to grozić po prostu zamknięciem lokalu, tak?
Tak.
No ale dobrze, a, a ale to, to już jest na półkach, to te robale już można jeść, czy jak?
To pan mm, musi opracować e, swoją recepturę i postępowania z taką żywnością.
No to, no to dobrze, no to ja po prostu łapię sobie takiego robraczka po prostu, wrzucam sobie go.
No nie może pan łapać, musi pan mieć z, z, z pewnego jakiegoś źródła, z jakiejś hodowli te...
No to spełne, no z podłogi, no proszę panią, pewne źródło po prostu, chodzi mi po podłodze, to jest pewne.
To nie jest pewne źródło.
A jakie jest pewne źródło?
No dostawcę pan musi mieć jakiegoś konkretnego, który y, panu określi, skąd, jakie jest źródło i który po, po, jak, jakieś panu wyda zaświadczenie i, i, i tak dalej.
No ale to... No ale to... No ale na co, no ale na co mi wyda zaświadczenie? Na robala po prostu mi zaświadczenie wyda, bo ja już nie wiem, w jakim kraju żyję, no. Przecież państwo jesteście z sanepidu. Skoro wolno już jadać robale, Unia Europejska pozwoliła po prostu jadać, jeść robale, no to jaki problem jest, jak innego robala zjem, który taki wolno, na wolnym wybiegu jest, no to... Przecież wolno, wolno, wie pani co, kurę...
No jeśli pan ma takie życzenie, to ja panu nie zabronię zjeść sobie tego robaka.
No, no to kurę...
Ale już podawać klientom to już jest inna sprawa.
A w sklepie jak podają to klientom? Sprzedają?
A kto podaje?
No są już, proszę, proszę panią, są na półki, no są już czekolady z jakimiś tam chrząszczami, są na słodko, są na kwaśno. No to państwo nie wie.
No dobrze, to panu cały czas tłumaczę, że musi pan mieć opracowaną y, jakąś swoją procedurę y, postępowania z taką, a, ta, a nie inną żywnością i jeśli...
No to, no to, no to mam procedurę. Wchodzi, wchodzi sobie robak do gara, my go gotujemy i podajemy go w restauracji. No to jest nasza procedura, czyli mam to opisać po prostu w jaki sposób, że został wrzucony do garnka, ugotowany w takiej temperaturze, jak to trzeba właśnie przygotować, żebym to mógł sprzedawać. Bo mam tego pełno.
No ja panu nie odpowiem na pytanie, bo ja nie jestem tutaj specjalistą, jeśli chodzi o przygotowanie robaków.
A kto jest? To może mi pani powiedzieć, bo państwo to będziecie kontrolować, tak? Tak.
No tak, i pan, pan osoba, która wprowadza dany produkt na rynku, ona ma być świadoma tego, jak się obchodzić z daną, z danym produktem i ma nam przedstawić właśnie jego wewnętrzne procedury.
Aha! Czyli to, co ja se opiszę, to państwo będziecie akceptować i przyjmować.
No jeśli to będzie zgodne z, z prawem, to będziemy akceptować, bo jak pan dobrze wie, przedsiębiorca, który wprowadza produkt na rynek, za niego odpowiada.
No ale, ale z jakim prawem? No pani... Jezus.
Bierze pełną odpowiedzialność za niego.
No ja panią całkowicie rozumiem, tylko kwestia jest jednej rzeczy. Państwo się na tym nie znacie, ale będziecie to kontrolować, dobrze rozumiem, na podstawie moich dokumentów, które ja sobie wypiszę, że robaczek jest rzucony po prostu, dosolony, dopieprzony po prostu i...
Wie pan co, na ten moment nie mamy takich obiektów. Jeśli takie obiekty się pojawią, to będziemy wtedy zagłębiać się w tym temacie.
Ale to nie macie być przygotowani, skoro dyrektywa już unijna weszła, to wy już powinniście być, proszę panią, przygotowani, a nie zagłębiać się, bo jak się pani zagłębi po prostu, to wie pani, w co się pani będzie zagłębiać?
No, w tą tematykę.
W jaką tematykę? O, o robalach, no ale to już jest na półkach, no w sklepach, po prostu, pani nie wie, że na półkach już są towary po prostu z jakimiś tam robalami?
No nie spotkałam się, szczerze mówiąc, jeszcze z takim produktem.
No wie pani co, no. Aha, no to, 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 to ja pani podrzucę, to ja wezmę, pokupię parę takich produktów, niech pani wejdzie na internet, to są czekolady. Ostatnio we Wrocławiu były takie, wie pani, duże te, jak się to nazywają, przed, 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 przedstawiali tam swoje produkty na słodko, na kwaśno, z czekoladami, takie, takie.
Mhm.
A nie mi pani powie teraz taką rzecz, kto to w Polsce bada te robaki, czy one po prostu nie mają wpływ jakiś negatywny na, na zdrowie człowieka?
To trzeba znaleźć laboratorium, które ma akredytację w tym kierunku.
A kto to ma znaleźć?
No, osoba, która chce przebadać.
No to ale to, aha, no to co, no to dam takie, w takim laboratorium zrobię, jak mi coś nie wyjdzie, to nie wie pani, jak tam ten, ile tam trzeba dawać po prostu.
To laboratorium pana poinformuje, czy ma akredytację w takim zakresie. Jeśli nie ma, to pana poinformuje, że badanie będzie nieakredytowane.
No dobrze, to gdzie państwo to badacie? To ja się może zgłoszę do tego laboratorium.
Tak jak panu mówię, u nas jeszcze takiego produktu nie było, więc myśmy tego nie badali jako nasz sanepid tutaj w Żywcu.
Mhm.
Jeśli pan ma wiedzę, że w, we, we Wrocławiu są takie produkty, no to może skontaktować się z sanepidem we Wrocławiu.
Mhm. Czyli na chwilę obecną w Żywcu, jeżeli mam restaurację, to co, tych robaków nie podawać po prostu jako ta przystawkę?
No, tak jak panu mówię.
Mhm.
Musiałby pan też w ogóle się poszerzyć swoją działalność, bo z tego, co ja tutaj wiem, to nie ma takiej restauracji u nas, która by w takim zakresie działała. Więc musiałby, musiałaby się ta restauracja najpierw zatwierdzić w takim zakresie.
Mhm. Niech mi państwo powiecie po prostu, skąd wy bierzecie wiedzę po prostu, na jakich podstawach wy kontrolujecie po prostu. Jak wy nie macie własnego laboratorium, nie macie wiedzy.
Mamy własne laboratorium,
Gdzie macie to? No to właśnie te robaczki chciałbym przywieźć do was.
ale nasze laboratorium nie ma w tym zakresie akredytacji.
Aha, czyli państwo po prostu nie jesteście w stanie przebadać. A mięso jesteście w stanie państwo przebadać?
Zależy w jakim zakresie. Jeśli chodzi o mikrobiologię, to tak.
No wie pani co, ośrodki, które są podawane po prostu tam nadmiernie do nich, wstrzykiwane. Na ten temat macie państwo też wiedzę, czy nie?
To już badają inne laboratoria wskazane przez Wojewódzką Stację lub Główny Inspektorat Sanitarny.
Czyli wy tego też nie wiecie. To co wy jesteście w Żywcu? Co laboratorium w Żywcu może sprawić? Co? Czyli...
To proszę się skontaktować z laboratorium. E, Oni podadzą panu dokładny zakres, jakie, jaką mają akredytację, co mogą badać, a czego nie. Tak jak mówię, jeśli badamy e, żywność w ramach Urzędowej Kontroli Żywności, to mamy wyznaczone laboratoria przez Wojewódzką Stację lub Główny Inspektorat Sanitarny i są te, te próby tam po prostu transportowane i w danym laboratorium badane.
Hmm. Niech mi pani powie jeszcze ostatnią rzecz, już nie będę pani męczył. Czy dalej tak reklamówki wynosicie po prostu ze sklepów, czy to już jest tylko tak, czy to już te, te procedury się...
Wie pan co, ale w tym momencie to nas pan obraża.
Nie, nie, no ja proszę, proszę panią, świadka mogę pani dać po prostu i to nie jednego po prostu, że takie po prostu reklamóweczki były wynoszone po prostu z sanepidu. Jak pani chce, to możemy nawet z nazwiska wymienić, no. Jak, nie ma problemu, możemy kilku świadków podać. To nie, to...
Chce pan złożyć jakąś skargę do nas, bo, bo nie, ja nie rozumiem, do czego ta rozmowa zmierza.
No... No to zadaję pani pytania, jest pani po prostu za publiczne pieniądze, więc po prostu zadaję pytania i chce mi odpowiedzieć. No dobra, nic mi pani nie udzieliła informacji, w takim bądź razie mogę dorzucać te chrobaki po prostu ludziom, tylko muszę to ładnie opisać, bo wy i tak nic nie wiecie, tak? Dobra. Dzięki.
Tak jak pan mu, mówi, jeśli by pan coś takiego chciał robić, musiałby pan najpierw w takim zakresie zatwierdzić swój zakład.
Ale kto gdzie to mam zatwierdzić? Właśnie mi o to chodzi.
No u nas w sanepidzie.
No ale wy nie macie zielone...
Złożyć wniosek o zatwierdzenie.
ale wy nie macie zielonego pojęcia o tym, nie macie laboratorium zielonego pojęcia, to co wy chcecie zatwierdzać?
Ale to pan ma nam przedstawić badania.
A to ja sobie zrobię takie badania, że będą dobre badania, proszę, że dla siebie te badania robię.
No to dobrze, no to niech pan zrobi takie badania, które będą dobre. Tak jak panu powiedziałam już w trakcie rozmowy, pan bierze odpowiedzialność za, za pana produkty.
No, no to przecież wy się i tak na tym nie znacie, no to ja napiszę, co będę chciał, po prostu i będzie git. Dobra, dzięki serdeczne. Do widzenia.
Do widzenia.
A wy to sami skomentujcie. Mi już brak sił, po prostu to już, to już nawet śmieszne nie jest. Ktoś cię kono, <laughs> sami popatrzcie się, to jest tak, żeby lek komuś podać, to sam sobie opracuj na to wytyczne, co tam jest i bierzesz za to odpowiedzialność. Tylko jeżeli to będzie spółka, nie będzie to na Szczepana Krzewickiego, to już nikt nie weźmie za to odpowiedzialności, nawet jak ludzie będą umierać. Wiecie, do czego piję. Yy, nie działa. No nie działa. Kolejny raz pokazuję wam, że ten system nie działa. Pozdrawiamy w Żywcu, a że reklamówki to wam mogę kilku po prostu i tu świadków pokazać. Niech się tylko któraś odezwie, to wam pokażę, jak te reklamówki wynosicie. I tutaj kwestia jest jednej rzeczy, bo nawet nagrane jesteście takie ciemne baby, że nawet nagrane jesteście, jak te reklamówki wynosicie. I, i pff, brak słów. Brak słów.